Dzisiaj zagramy sobie w Bedwarsy, ale na Lucky Blockach na serwerze hypixel.net. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. I słuchajcie, zaczynamy w takim razie. Witam bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Ze mną jest dzisiaj między innymi Tinky Winky.
Cześć, Lala! Nie, to jest Tinky Winky, chopie!
Gdzie jest, ziomek, gdzie ty jesteś?
To jest Dipsy, to jest Dipsy, zielony jestem.
Czekaj, jaki ty team jesteś od tego? Jesteś niebieski, jesteś... Nie, nie, ty jesteś zielony.
Zielony jestem obok ciebie, patrz, stary.
Zielony, o stary, to jest, <laughs> słuchajcie, to nie jest żelazny.pl, to jest Tinky Winky.
Zdejmę zbroję, o patrz, nie mogę zdjąć zbroi, kurde, nie, to jest Dipsy, kurde, bele.
<laughs> Dobra, stary, zaczynamy w każdym razie. Słuchajcie, odcinek z Bedwarsów dzisiaj wleciał razem ze sponsorami, czyli ze Smokiem i z Mixderem. Następnym razem postaram się, żeby było w ogóle więcej osób, słuchajcie. Ale dzisiaj jest taki testowy odcinek. Zostawcie 1500 łap w górę, to będziecie mieli znowu Bedwarsy, będą wlatywać na kanał i tak dalej. Słuchajcie, postanowiłem, że chciałbym zwiększyć częstotliwość nagrywania w najbliższym przynajmniej czasie, więc zobaczymy, jak się tutaj przyjmie.
Do jednego odcinka na tydzień, nie?
Nie żelazny, bo teraz jest od 3 do 4, więc no, więc chciałbym tak...
Częściej?
Moim planem jest takie coś, żeby tworzyć, słuchajcie, tak do, no powiedzmy, kurczę, żelazny powiedz ile, bo ty będziesz wiedział na pewno, ja jestem.
Lodowy most, twórz lodowy most w kierunku, w którym patrzysz, że
To jak klikniesz, to ci stary stawia lodowy most, to super moc. Miałeś odpowiedzieć na pytanie, ciuru jeden, kurde.
chcesz. Ja nie wiem, jakie było pytanie, stary. A jak kliknąłem...
No stary, ile chcę robić tych?
No nie no, kliknąłem i wodę postawiło, stary.
No to niezłe, dobra.
No patrz.
No i oczywiście gramy, słuchajcie, w tryb Lucky Bloki, bo mi nie dał powiedzieć znowu, ciul jeden.
Jakie było twoje pytanie? Pytałeś mnie o coś.
Tak, żelazny czy nie? <laughs>
Tak, tak, tak.
Dobra, tak, słuchajcie. No i jeśli chcecie do kolejnego odcinka, oczywiście, słuchajcie, przede wszystkim pierwo tutaj dobicia mają wspierający, ale każdy ma opcję zagrać, będę informował, słuchajcie, na specjalnym Discordzie, co? Czekaj. Właśnie, wiesz co, zauważyłem, jaki absurd właśnie powiedziałem, nie? Bo powiedziałem, że każdy ma szansę zagrać, ale info będę dawał na specjalnym Discordzie na sponsorów, dobre.
<laughs> Specjalnie. <laughs>
Dobry wariant, że tak powiem.
Każdy może sponsora kupić, nie? Żeby coś, okej?
Każdy może sponsora kupić. To nie jest pay to win, no jak... <laughs> Stary, możesz na przykład zapłacić i przegrać, nie? To <laughs> Kto by nie chciał zapłacić i przegrać, dobra. W ogóle te quick mafy trzeba robić na czacie, jak wyskakują, wiecie? Bo to słyszałem, że tam fajne itemy.
Co to jest w ogóle? I co wpisywać po prostu wynik?
Tak, po prostu wpisujesz wynik, stary. I masz ten. I w ogóle chcieliśmy zagrać inaczej trochę.
Jak się pomylę?
Chcieliśmy zagrać, słuchajcie sobie...
Ała, coś mnie bije!
<laughs> W teamach chcieliśmy zagrać.
Co to jest za mapa dziwna?
Dobra, OP helmet. Nie będę już żabie skoki miał, ale będę miał OP helmet. Słuchajcie, chcieliśmy zagrać trochę inaczej. Chcieliśmy zagrać w ogóle w czwórkę na wszystkich, ale okazało się, co się okazało? Co się okazało? Proszę powiedzieć tutaj, co się okazało, proszę państwa. Proszę państwa.
Jak się robi ten most? No, ja nie wiem, co się okazało, nie umiem robić tego mostu głupiego.
No żelazny, robi się go po prostu, chłopie. No kładziesz to blok kładziesz, ziomek.
Położyłem i się coś się stopiło i woda się pojawiła, stary.
Jak ci się woda pojawiła z tego?
No zobacz, no spływa mi woda z wyspy <laughs> właśnie.
LOL! Jak ty to zrobiłeś, stary? Przecież to się most stawia.
Ja nie wiem, nie potrafię w takie rzeczy.
O! Ho, ho! Stary, dostałem... Tak, znowu starowanie się zaczęło. Dostałem mieczyk Fire Aspect 1.
Co dostałeś, stary?
Boże, nie, proszę, proszę, nie, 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 God, please, no!
Wow!
O, tu jest jakiś kurczak, on eksploduje!
O, bo to stary jest Fire Chicken.
Co?
No nie, i znowu stary, kurczę. Ja wam powiem, że ja powinienem za każde stary, nie wiem, dostawać. Co powinienem dostawać? Co powinienem? Ciastko. Ja tu zaraz cię, ziomeczku drogi, ja tu widzę to, widzę, co próbujesz.
Dobra, poczekaj, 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 Cyfer, ja mam most w ręce. Czy ty mi powiesz, jak Czemu ja cały czas płonę w ogóle?
No kładziesz go na ziemię. Stary.
Czemu ja płonę? Dobra, na ziemię, proszę bardzo, tak? Tutaj, w tym miejscu, tak?
Tak, kładziesz go na ziemię, stary, jak patrzysz, no i on się powinien stworzyć.
I teraz co? No i nie stworzył się.
<laughs> Żelazny zepsuł Lucky Bloki, pozdro, w takim bądź razie.
Nie ma go! Czemu ja płonę cały czas?
Czekaj, ja widzę, dobra, tam jest Mixder, dobra, muszę se patrzeć, bo tu wziąłem takich tam, no niebezpieczne wariaty to są, muszę wam powiedzieć. Także trzeba by na nich O ty ciulu złoty, o ci zara ci skroję ga... A dobra, bo to był warp ten, dobra. Muszę uważać, bo oni są całkiem obcykani w tym całym, tym. I powiem wam, że niebezpiecznie jest i muszę przy okazji nasłuchiwać. Co robi żelazny? Znaczy Tinky Winky.
Stary, ja naprawdę, ja nie wiem, co ja robię. Jakąś lawę tu położyłem. Zastanawiam się,
Co jest Tinky Winky? Co ty tam robisz, Tinky Winky? To...
ja cały czas płonę, zastanawiam się, jak mam przestać płonąć.
Płoniesz z zachwytu, dobrze wiedzieć, stary, że płoniesz z zachwytu, jak to tutaj, prawda, ten...
Wchodzę do wody. Ta gra jest dziwna! Ta gra jest bardzo...
Czy może mi ktoś napisać, z jakich my Lucky Bloków możemy trafić perełki? Bo nie pamiętam, które to są, kurczę blade, ja chciałbym w sumie. O, mamy Lucky Bloki, super elo. Dobra, o, wypierdzielaj, dobra. Zostałeś pokonany, fajnie. Niestety z niektórych się widzicie moby respią. O, obsydian dostałem, ale kozak! Ło, idę od razu budowywać łóżko, kozak. Ja się tam cieszę na przykład.
Uuu. Explosive chicken. Ale spoko.
Stary, ja se... Co ty tam masz żelazny? W sensie Tinky Winky.
Balon z wodą! Ale to są fajne rzeczy.
Balon z wodą. Fuck!
Ja pierwszy raz gram w ten tryb w ogóle, daj mi się pocieszyć.
Stary, i rzucasz te balony i one się tak, wiesz co, wodują w powietrzu.
Wow.
No, ej, żelazo mi zżarło. Halo!
Patrz na to. Teraz...
Ty złodzieju, ty kurde, ty jeden! Villagerze! Co ty będziesz tutaj? Nie, no ja po prostu, słuchajcie, zgłaszam to do prokuratury. Dobra, pisał ktoś? Nie, nikt nie pisał, dobra, to ja po prostu nie odczytałem. Dobra, postawmy sobie te lucky bloki, ja zwykłych nie potrzebuję. Czekajcie, mamy jeszcze przy sobie fajny ekwipunek. Ja tak myślę, znaczy wiem, to się rzadko zdarza u niektórych, <clears throat> u mnie, ale myślę, że mam szansę, słuchajcie, mam szansę tutaj.
Nie masz kompletnie żadnej szansy, stary.
Muszę jedynie uważać.
Ja cię zaraz pokonam. Obudowuję już łóżko. Wiesz, co to jest za etap? To jest bardzo wysoki etap mojego rozbudowy.
Stary, ale łóżko jest dopiero startowe. Dobra. Aaaa! No nie udało mi się niestety go tutaj strącić. Dobra, mam, czekajcie, obsydianu wystarczająco i mogę sobie z tym obsydianem zrobić bardzo fajną rzecz. Kanapkę.
Nie, nie, no nie!
Nie.
Cyfer za dobry. Nie! Ej! No stop, stop i przestań!
<laughs> Jest!
Nie!
Dobra, diamenty złapałem, super. Dobra, żelazny został zdetronizowany.
Co za człowiek!
Ty, on nie miał obudowanego łóżka. Mogłem w sumie iść mu zniszczyć, w sensie Tinky Winky.
Już mam obudowane.
Już masz obudowane.
Elo.
Elo, co mamy? Kolekcję? Natychmiastowa <gasps> kolejka pułapek. O panie, to jest dobre. Wszystkie pułapki naraz dostanę, nie? Co my tam? Tajemnicze mięso, zjedzmy.
To fajne efekty, dobra, nieważne. Wracając, ja chciałem tutaj zrobić zakupy, słuchaj. Ty, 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 ty. Dobra, został pokonany.
Kurde! Aaaa!
Pięknie, ładnie, dobra, słuchajcie, to jest taki pojedynek Jupiterów trochę bym powiedział. Dobra, kolejny Lucky Block i... Ohoho! Ja jestem kawalerią teraz, panie, teraz to kawaleria leci po prostu. Po, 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 po. Dobra, ja myślę tak, trzeba to taktycznie zrobić.
Nie wiem, o czym ty gadasz. <gasps> Wow! Ale mam kozak rzeczy, stary.
Dobra.
O kurde.
Mixder nie wcelował, Mixder nie wcelował. O! Zbugowałem się! Fuck! Gdzie ja... Nie! Fuck! Pomocy!
Co ty robisz?
Stary, zbugowałem się! No nie!
Jak się zbagowałeś? O czym ty gadasz w ogóle?
Mixder, pomóż, rzuć mnie! Chłopie, widzisz mnie tu? Dobrze, moi drodzy, po tym jakże wspaniałym failu, witam was na kolejnej arenie! Będziemy grać tym razem z maksymalnie ulepszonymi teamami, także emeraldy nie są nam potrzebne.
Przyznaj się, że przegrałeś. Przegrałeś, Cyfer.
Przyznam się, że utknąłem i z tegoż powodu został czterokrotny remis.
Wygrałem tą grę, dzięki tobie wygrałem tą grę. Tak, dobra, możemy lecieć.
Dziękuję. Dobra, zaczynamy w takim razie. Jak mówię, tym razem, słuchajcie, nie ma w ogóle podstaw do łażenia na środek, ponieważ emeraldy respią się nam na wyspie. Za to, ej, w sumie mamy, to nawet diamenty nam się nie opłacają w tym momencie w ogóle. Wszystko respi nam się na wyspie.
Nic się nie opłaca.
Jak się nie opłaca? Opłaca się. Na przykład opłaca się zostawić łapkę w górę!
No jakby...
Tak, to jest dobry pomysł, słuchaj.
Nie, no bez przesady.
Ja myślę, że to się zawsze opłaca.
To się
To się zawsze, stary.
tobie opłaca, bo ty dostajesz złotówkę za każdą łapkę w górę, więc jakby tobie to rozumiem, nie?
Nieprawda, mordo.
Ale tak ogólnie to widzą.
Ja po prostu jakby była złotówka za każdą łapkę w górę i tak... Ty, jakby tak było, nie? I 1500, ja...
Byłbym milionerem. Byłbym milionerem, stary.
Ja bym sobie mógł kupić kanapkę na przykład.
Kanapkę? Aha.
Cudownie.
Nie no, w sumie po tym... Aha, okej.
Albo mógłbym sobie kupić na przykład schabowy.
Co jest tą czapką? Schabowy, ale taki dobry schabowy.
Schabowy. Taki stary schaboszczak, wiesz, taki... Tak głodny się zaraz będę robił przez to nagranie. Czy tu są w ogóle skrzynki? Są skrzynki, czy nie ma skrzynek na tej mapie? Chyba nie ma, nie? Nie widzę żadnej skrzynki.
Nie wiem, po co ci skrzynki w ogóle.
Żeby, no nie wiem, na przykład odłożyć sobie złoto, czy inne takie, żeby mnie nikt nie zdjął.
Ja nie wiem, po co ci skrzynki w ogóle, powiedziałem. Nie potrzebujesz skrzynek, ponieważ skrzynki są potrzebne tylko po to, aby zrobić jajecznicę.
Ech. Dokładnie, tak jest, tak jak powiedział Żelazny. Słuchajcie, w ogóle napiszcie w komentarzu, bo zapomniałem o tym wspomnieć, jakoś tak nie wiem.
Czy lubicie jajecznicę?
Czy lubicie jajecznicę? Nie, tak naprawdę, słuchajcie, jaką minigrę byście chcieli? Czy może więcej takich Bedwarsów Lucky Block? Czy może tradycyjne Bedwarsy po prostu byście chcieli odcinek? Napiszcie w komentarzu, bo ponieważ jak powiedziałem, chciałbym trochę więcej filmów dla was teraz produkować w najbliższym czasie przynajmniej. A to muszę wiedzieć po prostu, co chcecie, bo tak jakby... Nie wiem, może coś nowego jest w modzie, na przykład... A, by the way, jeszcze chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz.
Przestań.
Inar kiedy Minecraft tag.
O.
Nie, to jest, kurczę, szkalowanie Inara teraz będzie w modzie.
Spamujcie, spamujcie Inarowi wszyscy.
<laughs> Spamujcie Inarowi. Inar kiedy Minecraft tak, bo jakby seria się zatrzymała na nim, nie? Najlepsze jest, że ludzie do mnie piszą, Cyfer, a gdzie Minecraft tak? A ja do nich, stary, ale to jest taka seria, że ja mam tylko jeden odcinek i teraz to właściwie to Inar, to nie ja przepraszam! To nie tak właśnie, że...
To Inar!
To Inar, to wszystko Inara wina. <laughs>
Stary, stary, wiesz co zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Nie, dobra, nic nie zrobiłem, mikser nie znalazł. O nie, idź sobie stąd mikser, no!
Dobra, czekaj, ja mam pomysł teraz.
Nie, zginąłem.
Łak, mnie ścięło! To jest porąbane, bo tu czasami tak ścina dziwnie, wiesz?
Mnie też. Z miksera.
Czekaj, co ja bym chciał? To nie przez miksera.
No bo on mnie zabił, wtedy ścięło wszystkich. To jakby się nie zabijał, to by nie ścięło.
Stary, na pewno. Na pewno, tak jest. Ty, a co jak tak faktycznie jest, kurczę?
No. No.
God damn. Dobra, ja teraz podejmę się ciężkiego challenge'u, bo tutaj mam... A, tak.
Co to za dźwięk? O nie! Cyfer, idź sobie stąd! Nie, proszę, idź, odejdź, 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 odejdź.
Tak!
Cyfer, nie!
Jest, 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 jest!
Stary, nie! Idź, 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 proszę, proszę.
To za podrabianie się pod żelaznego!
Cyfer, przestań!
Tinky Winky. Tak jest!
Nie Pinky, nie Tinky Winky, tylko Dipsy, przypominam ci.
O!
O, ale się zjałem! O kurde!
Dobra.
O, ale byłem blisko.
Kurczę, ale mnie prawie dojechał, prawie mnie dojechał żelazny. Fuck, to by nie było dobre, jakby mnie dojechał.
Ale byłem blisko.
Dobra, czekaj.
Czy ty mnie zabiłeś?
Nie!
Ej, nie, stary.
Fuck! Stary!
<laughs> Coś ty zrobił?
Byłeś niewidzialny, co jest?
Coś ty zrobił? A zniszczyłeś mi łóżko, dzięki.
Tak, zniszczyłem ci łóżko, stary, ale byłeś niewidzialny. Co tam się odwaliło? Przepraszam bardzo.
Dobrze, dobrze. Ale mam lucky bloków pełno.
Ja się nie godzę z tym, dobra, zbroja disco. Będzie disco, disco, disco wyszło, disco, disco, wszystko blisko. Ej, mamy, tu są ender chesty, mamy, tu są, tu są. Dobra.
Wiesz, po kim już jest?
Po kim już jest?
No ja nie powiem po kim, ale możliwe.
No po kim jest? Powiedz, powiedz. Żelazny, powiedz, powiedz, bo my wszyscy czekamy.
A! Dobra odpowiedź. Ja nie powiem jeszcze po kim jest. Niedługo się dowiesz, jest, po kim jest. Ała!
<laughs> Co tam się stało?
Co to było?
Przepraszam, co to za ała było?
To był smok? Smok postawił koło mnie wybuchowego kurczaka chyba. Albo...
Czy ty, żelazny, odpadłeś? Tak.
Nie.
Czy zostałem tylko ja i Mixder w tym momencie?
<laughs>
Ła.
Nie, to nie był smok, to był ktoś inny. Nie wiem, jak to się stało. Albo to się samo... Nie wiem, no.
Ja nie wiem, stary. <clears throat> Żelazny! <laughs> Jakby starczy, starczy.
No. Powodzenia. Jakby... Mikser, trzymam kciuki. Dasz radę. Mixder, przepraszam.
O, dzięki, dobry jesteś. Mikser, kurczę, to pozdrawiamy ekipę, tak? Przy okazji.
Jest tylko jedna osoba, która może to wygrać. Jest to Mixder!
Jestem nią ja! Nie, ja jestem nią.
Nie, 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 nie. Mixder, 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 Mixder.
Nie, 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 ja, stary. Właśnie, że ja jestem tą właśnie osobą. Tą właśnie superbohaterem, słuchajcie, który teraz odkryje swoje supermoce, będę ja. Dobra, ja chcę tak sobie kupić i mogę... <gasps> Sztos. Co? Czemu tu miecz diamentowy kosztuje 4 emeraldy? Co jest grane? Przecież kosztował mniej.
Fuckers. Dobra, mogę go kupić, fajnie. I mam, słuchajcie, mieczyk. Zostały ulepszone przedmioty do poziomu drugiego. Tak, diamentowy generator został ulepszony. I teraz EA Sports Cyny Game. It's on the game.
Mixder, Mixder, dawaj, Mixder, Mixder, patrz, porzucam ci itemy, Mixder, masz tutaj, masz tu diaksy, tu masz,
Mister, nie dawaj. Przepraszam, to jest zgrywanie się. Ej, czemu nie można z nimi tradować w ogóle? Co jest z tymi villagerami nie tak? Dobra, gdzie jest Mixder?
Mixder.
Ja muszę. O, tu jest na niewica!
A, właśnie to widziałem!
O, ho, ho!
Coś ty zrobił! On miał taką dobrą sytuację teraz, stary. O kurde.
Yeah! Yeah, boy!
Mixder, ale byś go zjechał. Na maksa byś go zjechał, jakbyś tylko nie miał tego kilofa tam.
Yeah, boy! Ja wam powiem, że ja po prostu przeczuwałem tak, bo jestem mistrzem Jedi tak naprawdę i cała prawda, słuchajcie, to jest cała szczera prawda o mnie, jestem mistrzem Jedi, tak? I ja po prostu czułem zakrzywienia w mocy i wiedziałem, że on tam, nie, tak naprawdę to widziałem particlesy od biegania, więc no, dobra.
Co? No i on miał taką fajną, tak by cię ładnie zabił. Ja kibicuję Mixderowi. Mixder, jesteś super chłopak i świetnie grać. I uwierz, że w porównaniu do Cyfra, który grać nie umie, to ty wygrasz jeszcze. Ja ci ufam.
Fuck, lagi znowu jakieś takie, ja pierdykam. Nie wiem, co jest z tym lag pixelem, słuchajcie.
Mixder.
Nie, nie Mixder.
Mixder, łap tu, łap tu, łap tu, łap tu emeraldy. Masz. Łap. Emeraldy.
Turururu, tu, turu, turu, tu, turu, tu, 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 tu.
Uważaj. Mixder, uważaj. Uważaj.
Dobra, o, teraz muszę wygrać tą klepę, teraz muszę wygrać tą klepę. Jest, proszę państwa!
Ajajaj, nie! Mixder, nie, no tak ci... Oj, a, dobra, nie, szybko, dawaj go, jeszcze go zjedziesz. Dawaj, dawaj, stary, dawaj, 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 jest dobrze!
Ja, pa, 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 ja, ba, da, ba, du.
Dobrze.
No nie, no i padłem, panie, co to miało być?
Dobrze, dobrze.
W ogóle czemu te balony się rozbijają tak od góry, ktoś mi to wyjaśni? Bo nie wiem. Ja pierdykam.
Nie wiem, ale dobrze, Mixder, świetna robota.
Nie, właśnie niedobrze, właśnie bardzo, bardzo, bardzo brzydko. B Mixder, niedobry Mixder. Niedobry, a fuj. Bliat.
Okej.
Dobra. Jest tu. O, tutaj, to, da, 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 ja, da, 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 ja, ba, da, ba, du!
Nie przejmujcie się, Cyferowi włączył się tryb koparki po prostu. Ej, czy kosiarki bardziej.
Ej, czekaj, on przeżył?
Albo odpalania się... O nie, włączył się tryb...
Ty, on przeżył!
Gdzie on jest? O kurde! Tak, o nie! Coś ty zrobił!
Dobra, mam tutaj, ale farta miałem. Ten ile w ogóle rzeczy ma walony, kurczę.
Mixder, dawaj szybko.
Ho, ho, ho! Proszę państwa, nie, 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 to my się tak nie bawimy już teraz. Ja teraz muszę tak. Już rozwalałeś łóżko, och, jak mi przykro, Mixder, jak mi przykro, żebyś wiedział, że mi się przykro zrobiło w tym momencie bardzo.
No mi jest na przykład przykro, wiesz?
Ja wiem, że ci jest przykro, bo ty jesteś w ogóle zdradzieckim youtuberem, nie? Chciałem powiedzieć tylko.
<laughs> <laughs> Nie, nie, to jest tak, że to jest już piąta ręka. Nie wiem, którą widzicie na odcinku, ale już wam mówię, że to jest piąta ręka. Napiszcie w komentarzu, która to jest dla was ręka na odcinku, bo ja wam tylko mówię, że my już gramy piątą. Cyfer dwa razy przegrał, raz się zbugował. Więc no tak to wygląda, nie? Nie wiem, czy Cyfer to pokaże.
Dziękować. O, widzę cię. Nie, tak naprawdę to jest druga arena dzisiaj. I słuchajcie, w ten sam sposób zostałem zwycięzcą. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapę w górę, 2000 łapek, lecimy z kolejnym odcinkiem. 1500, no już nie będę przesadzał.
Która niby arena? Która? To jest pierwsza arena, stary.
Dobra, do zobaczenia, cześć! Cześć! Nie, cicho bądź!